Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta: Ojciec Idzis Roburski 30 września. Odpowiedź świętego Franciszka. Lekcja. Uradowany widzeniem i słowami ukrzyżowanego, wstał, uzbrajając się znakiem krzyża. Wsiadłszy na konia i, wioząc z nim różnobarwne materiały, przybył do miasteczka Folinio. Tam sprzedawszy wszystko, a nawet konia, na którym przyjechał. Szczęśliwy sprzedawca opuszcza miasteczko, powróciwszy natychmiast do kościoła świętego Damiana i znalazłszy tu ubogiego kapłana z wielką wiarą i pobożnością, ucałował jego rękę, ofiarował mu pieniądze, które przywiózł i opowiedział mu szczegółowo swoje postanowienie. Kapłan zdumiony i zdziwiony jego nagłą przemianą, nie chciał w to uwierzyć. Myśląc, że kpi z niego, nie chciał zatrzymać u siebie pieniędzy, ponieważ widział go, że tak powiem, wczoraj dopiero radośnie żyjącego w towarzystwie krewnych i znajomych. On uporczywie obstając przy swoim, starał się swymi słowami wzbudzić zaufanie i jeszcze bardziej prosił księdza, żeby pozwolił mu pozostać ze sobą. Ksiądz zgodził się przyjąć go. Ale bojąc się rodziców Franciszka nie przyjął pieniędzy. Wówczas naprawdę gardzący pieniędzmi rzucił je na jakieś okno i zlekceważył jak proch ziemi. Podczas gdy przebywał na wspomnianym miejscu jego ojciec szukał go pilnie pytając co się stało z jego synem. Gdy dowiedział się że Franciszek tak obecnie przemieniony znajduje się we wspomnianym miejscu serce jego napełnił wewnętrzny ból a wzburzony tym nieoczekiwanym wydarzeniem, zebrał swych przyjaciół i sąsiadów i razem z nimi pobiegł bardzo szybko do niego. Franciszek zaś, ponieważ był już nowym rycerzem Chrystusa, skoro usłyszał o groźbach prześladowców i dowiedział się o ich przybyciu, dał upust gniewowi Ojca, uciekając do ukrytej groty, którą w tym celu przygotował dla siebie i tam ukrywał się przez cały miesiąc. Gorotata była znana tylko jednemu członkowi rodziny. W niej od czasu do czasu spożywał pokryjemu przyniesiony mu pokarm, modląc się ustawicznie zalany obficie łzami. By Pan uwolnił go od szkodliwego prześladowania i by dzięki swej łaskawej życzliwości udzielił mu łaski potrzebnej do zrealizowania jego pobożnych pragnień. Z legendy trzech towarzyszy. Meditacjo W naszych kolejnych rozważaniach chcemy przedstawić historię powołania pierwszych braci oraz duchowe fundamenty zakonu braci mniejszych. Pragniemy to uczynić posługując się lekturą legendy trzech towarzyszy, która jest także zwaną pierwszą historią zakonu. Jednak zanim rozważymy pierwsze powołania w zakonie, trzeba nam wrócić do powołania samego biedaczyny. Święty Franciszek otrzymał w San Damiano wyraźne polecenie: idź i odbuduj mój kościół. Teraz więc mógł już działać, ponieważ był człowiekiem roztropnym i praktycznym, wiedział, że do tak dużego remontu potrzebne są środki materialne. Na ile tylko było możliwe, załadował na swego konia najlepsze materiały z magazynu ojca i udał się na targ do Folinio. Sprzedał wszystko, łącznie z koniem, tak że wracał pieszo do Sandamiano. Z pewnością ten jego dwudniowy powrót przez góry był pełen radości. Wszystko wydawało mu się takie proste: Ma pieniądze, odbuduje Sandamiano, wypełni nakaz pana. Wreszcie spełni się w jego życiu wola pana. Przyszłość wydawała mu się prosta i przejrzysta. Tymczasem po powrocie do San Damiano rozpoczęły się niespodziewanie pierwsze problemy. Znalazłszy tu ubogiego kapłana, z wielką wiarą i pobożnością ucałował jego rękę, ofiarował mu pieniądze, które przywiózł i opowiedział mu szczegółowo swoje postanowienia. Kapłan zdumiony i zdziwiony jego nagłą przemianą nie chciał w to wierzyć, myśląc, że kpi z niego, nie chciał zatrzymać u siebie pieniędzy. Iluż święty Franciszek musiał użyć słów i argumentów, aby przekonać staruszka kapłana o swojej szczerości. W końcu oboje doszli do porozumienia. Święty Franciszek mógł pozostać, ale pieniędzy na budowę kapłan nie przyjął. Cały więc początkowy plan się zawalił. W geście nieprzyjęcia pieniędzy jest zawarty wyjątkowy symbol, za pieniądze można było kupić materiał budowlany, nająć robotników i w ten sposób sprawę odbudowy załatwić bardzo szybko. Święty Franciszek nie rościł sobie też pretensji do administrowania pieniędzmi. Miał go w tym wyręczyć zupełnie kapłan staruszek. Tymczasem Bóg, przez odmowę przyjęcia pieniędzy Świętego Franciszka, chciał mu powiedzieć. Ja chcę Twojego serca, a nie Twojej sakiewki. Worek pieniędzy, który miał załatwić wszystko, okazał się teraz niepotrzebny, tak, że gardzący pieniędzmi rzucił je na jakieś okno i zlekceważył, jak proch ziemi. Bóg miał swoją drogę, którą wyznaczył świętemu Franciszkowi, która bynajmniej nie była taka prosta, jaką wydawało się na początku. Pierwszy znak od Pana był bardzo czytelny dla świętego Franciszka. Bogu nie chodzi o pieniądze, rzeczy materialne, ale o jego serce. Święty Franciszek pozostał w San Damiano, lecz nie na długo. Wszystko, co uczynił, a zwłaszcza sprzedaż materiałów i konia, rozwścieczyła jego ojca. Piotr Bernardone zdawał sobie sprawę, że powoli traci syna i wszystkie jego plany biorą w łeb to co uczynił święty Franciszek było dla niego tak niezrozumiałe że nie wahałby się użyć siły byleby tylko swego syna przyprowadzić do porządku Franciszek doskonale znał porywczość i gwałtowność swego ojca przezornie więc uciekł z San Damiano do groty którą wcześniej sobie przygotował Co wtedy musiało się dziać w jego sercu musiał pozostawić swoje plany odbudowy San Damiano z jak ciężkim sercem musiał uciekać z miejsca, gdzie niedawno przemówił do niego pan. Rozpoczął się kolejny etap w jego życiu, pełen bolesnych prześladowań. Grota, w której się ukrywał, stała się niemem świadkiem jego kolejnego bólu. Skoro już wszystko było tak oczywiste, dlaczego pan dopuścił przekreślenie realizacji planu odbudowy Sandamiano? Ludzkie życie jest pełne nieoczekiwanych zwrotów. Nigdy nie ma życia, w którym wszystko byłoby jasne i proste, gdzie każde plan można wykonać i bez trudu doprowadzić do końca. Trzeba umieć zaakceptować tę prawdę, że życie zawsze będzie pełne nieplanowanych przeszkód, zwrotów i niepowodzeń. To wszystko uczy nas tej prawdy, której w San Damiano doświadczył święty Franciszek. Bóg nie chce naszych pieniędzy, ale naszego serca. Bóg tak będzie wszystko układał, czy kreślił nasze plany, aby to nasze serce coraz bardziej zdobywać dla siebie. Dlatego z wiarą i uległością trzeba umieć przyjąć i to, że nieraz wszystkie nasze plany się zawalą. Oracjo. Panie, chcemy na nowo ofiarować Ci nasze serca. Przyjmij je. Pomóż nam z wiarą przyjąć różne wydarzenia w naszym życiu, nie jako dzieło przypadku, ale jako Twoje działanie.